Siemano, z tej strony THINGER, zapraszam odcinek z Hogwarts Legacy. Dobra, teraz muszę tylko coś tam na eliksir i muszę iść do Gareta. Gareta Weasley. Chyba wiecie, od kogo to imię jest.
Prepared witch or wizard always has a few potions on hand.
Znaczy nazwisko.
Here's the Fwooper feather you wanted.
Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished.
Edurnusa. Durnusa.
Proficiency in potions are two things that cannot be rushed.
Okej, nie, nic, nic.
Have patience and be thorough.
To i tak, że się nabijam z tego nazwiska, czy też przezwiska. Co chcę przygotować? To Eliksir Endurnus. A to jest... A, to nie jest nazwisko, dobra. Ja źle zrozumiałem.
And now we add the mallow sweet, and...
Muszę poczekać. Zobaczę, co tutaj jeszcze jest.
That's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to... Ah!
Jedna butelka. Trochę zrobiłem na sobie kilka misji.
Dragon dung!
Ale spokojnie.
Well done, Gareth.
What now, Mister Weasley?
To nie tak, że będę całą grę przechodził bez was.
Sorry, Professor.
Bez moich ukochanych widzów.
That'll be points from Gryffindor.
Professor Sharp must have learned a lot.
Mister Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well.
Snape znaczy... W...
I brewed an Edurus potion as you asked, Professor.
A.
I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mister Weasley brew chaos.
Sharp, tak, profesor Sharp.
I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend.
Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well.
Nie, nie dostałem. Nadal mi mało.
I confess I was skeptical, given the advanced nature of this class and the fact you're a new student.
Nasze metody wychowawcze zawiodły.
I'm glad I was able to meet your expectations.
A rare occurrence, and you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all.
Na chwilę muszę odpiąć słuchawki,
I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed.
bo mi się tu kabel zaplątał. No i git.
Dobra, teraz. Kolejna misja.
Greetings, young Slytherin. Scrope knows about the old book you found for Professor Fig.
Zgrzytek.
Scrope can help you.
Komunikator mi szwankuje chyba.
And you can help Scrope. Get to the courtyard past the pendulum.
Albo nie słucham.
If you don't know it, you'll see it easy enough.
A później macie pretensje, że jak ja mówię, że nic nie rozumiem, to jeszcze się czepiacie.
And don't tell anyone what you're up to. Especially Professor Black.
Tacy wy jesteście. Open the door. Open the door. To wygląda jak opuszczone miasto. W końcu.
Do you ever wish you could ride a hippogriff?
Wynocha. Paduwa.
I've ridden one, of course.
Zaraz. Gdzie ja idę? Gdzie ja idę? W cały świat. Może Hagrida odwiedzimy. Znaczy ja odwiedzę. Wiecie, o czym mówię. A. A. Ale tutaj coś tak świeci. Może będę tak, tak, może bym ta, tak to spalił trochę to. Jest odporne na moje czary. Boże, jaki wielki Hogwart. O, zaraz spocząłem trochę z trasy. O, w końcu. Nie wiem, na co to zbieram, ale zawsze się może przydać. Chyba już tutaj zbierałem. Fajny soundtrack. Oby mnie YouTube nie właśnie nie, nie, właśnie nie pobiło za te prawa autorskie, które będą. YouTube po wszystko się musi przyczepiać. A jak się to otwiera? Ja chcę to otworzyć.
Accio.
Nowe zastosowanie do tego czaru. Zabieram to ze sobą.
Tam muszę iść. To po co ja wychodziłem? O, dobra, bałem się, że to nie wejdzie ze mną. A tu proszę. Eee. Ej no. Co się śmiesz? Po co, bo jestem z zielonej grupy? Za, za kicho, za, za, za żadne licho nie wiem, jak ta grupa się nazywa. Huffle Slytherin, o. Skaczę! Po co ja tu miałem iść? A. Zgrzytek dowiedział się o twojej książce, czy czegoś w niej brakuje? Zgrzytek sądzi, że otwiera, otwiera rozmowa, że otwarta rozmowa może być niebezpieczna. Zgrzytek zostawi kolejną kartkę z, za mostem pośród kręgu z kamieni. Uważaj na siebie, nikomu o tym nie mów.
Scrope? Who is Scrope?
Zgrzytek. Chyba była taka postać z Harry'ego Pottera. Zaraz. Ten służący yy, tego domu, zaraz. Jak on miał na imię? Zapomniałem. O mój Boże. Zapomniałem. O. Tego nie da się rozwalić, może... Może po to były te pudła?
Accio.
Za mostem? Ja zgubiałem. Za mostem w sensie, że... Za mostem tutaj, ale... Jak za mostem? Moje rozumowanie i logika nie pozwala mi właśnie... Jak za mostem? Zaraz. Po drugiej stronie mostu w... Było! Mam dla was fajne zastosowanie.
Incendio.
Nie spalę was. Oj, nie. Za mostem... Nie, to on... Ten gryf niczego nie trzyma. Odzyskaj kolejną wiadomość. A mogę tą pierwszą dostać z powrotem? O. To nie ten. E, za mostem pośród kręgu kamieni. Uważaj na siebie. Dobra. Za mostem. Uznajmy, że to jest za. W kręgu kamieni. Na środku? Skrzytek, ja cię zabiję, serio. Zabi- Uderzę ci tak, że, że zgrzytał zębami o podłogę. Serio. Jak?
Accio!
Może mam jakąś te pudło ułożyć? Ile tych pudeł jest? Jestem debilem. Po to były te pudła. Dopiero teraz. Starczyło spojrzeć. Bo... Jesteś już prawie na miejscu. Kieruj się w stronę dyń, niedaleko kręgu kamieni. Zajrzyj do środka jednej.
Pumpkins. Ah, I think I know just the place.
Jak ty, chłopcze, jesteś dobrze zaznajomiony z tym miejscem. Co ty kiblowałeś w tej klasie? O, kolano! My back! My back! Płoń!
Incendio.
A tu! Czemu nie płoniesz? Widać, że Hagrid lubi farmę. Dobra, po prostu tak to będę rozwalać. Pora na nuggetsy.
Incendio.
Hagrid zaczarował je. Ze swojego ulubionego stracha na wróble.
Jestem zajęty. Ja tu roz... Ja tu niszczę Hagrida ciężką pracę. O! Twoje młode slytherińskie skri pewnie jesteś już mocniej bije. A serce! Spotkajmy się na skrzy... się ze zgrzytkiem przy brzegu nieopodal niszczących domków.
Down to the water's edge.
Hmm.
Hmm, this had better not be a trick.
Fajnie było, co rozwalać dynię. Jestem teraz stąd idę. Zanim ten olbrzym zrobi sobie ze mnie właśnie z, z mojej... Nie może się aż wysłać. Z mojego tyłka właśnie ozdobę na chuj na pod komin, pod kominek. Znaczy na kominek. Zgrzyt, zgrzyt. Umrę. Umrę, nie! My back! O! My back! Misja nie powiodła się sukcesem. Spróbuj ponownie. My back. Okej. Tym razem bezpiecznie muszę iść. Za dużo rozsądku mi w tej głowie nie zostało. Dobra. O nie, my back, my back. <clears throat> Tym razem sobie nie skracam drogi, bo już wiem, co z tego wyjdzie. O.
Accio.
To nie jest bez powodu. Muszę to wziąć. Eee. To jest ta miejscowa, dobra. To nie jest taka sama miejscowa, ale wiecie, o co mi chodzi, to to samo. A, znaczy nie, nie wiecie, bo ja to zrobię poza odcinkiem. Uznajmy, że tego nie słyszeliście. To poza tym nie było ciekawe. Boże, paskudny.
<clears throat> Thank you for coming all this way. The name's Scrope. Scrope serves the headmaster. Been in the Black family for years. Apologies for the abundance of notes. Scrope wanted to be sure you weren't followed.
What's this all about? Your notes mention a book I found in the restricted section.
Sirius Black. To jest ten sam skrzat chyba.
Scrope can tell you more in exchange for your help, but no one, especially the headmaster, can know.
Sirius Black. O, to, to jest ten od Sirius Blacka. Tak, to jest on.
Oczywiście, jak ci mogę pomóc?
Happy to help, especially if you can shed light on the book.
Scrope is grateful. Scrope's late mistress, Apollonia Black, may she rest in peace, was a student at Hogwarts uh, over fifty years ago.
A Apollonia Blacka? Muszę zajrzeć do jego drzewa genealogicznego Siriusa Blacka.
Before she died, she spoke with passion of pages ripped from a book. Scrope suspects she took them to her private grotto. She was delirious at the end, poor thing. Mistook belladonna for elderberries. <laughs> Scrope tried to warn her.
I'm sorry to hear that. But how do you benefit if I find the pages?
Wy też macie go, macie ochotę mu trzepnąć to ucho?
Scrope believes that a treasured Black family ring is also in the grotto. Scrope wishes to give it to the headmaster. Apollonia forbade Scrope from entering the grotto long ago. Scrope continues to honour her wishes. Scrope would not dare ask a student for help, but when Scrope learned you were looking for those pages, Scrope thought you might also find the ring.
Czy ta gra jest kanoniczna z filmami Harry'ego Pottera? Pójdę sobie, nara.
It seems this may help us both. Um, I shall do it.
Scrope is relieved. Scrope hoped the young Slytherin would be willing to help. Take this toast to the grotto just down the coast. Place it on the pedestal there. Good luck.
Nara. Mógłbyś sobie tak iść stąd?
Scrope will wait right here. Best of luck finding your pages. And the ring.
Ja chciałem tam sobie pójść, ale dobra. Grzankę też dostałem, dzięki. E to, to woda nie powinna tak się renderować. Co to? To jest to samo, co właśnie uderzyło mi w szybę wtedy. To jest to samo. Jak uderzyłem w tą szybę, to w końcu te jedne te macki od niego się uderzyły. Wiedziałem. O ty! E. Ty nie powinieneś tak działać. Co to jest? Jak to mam z tym walczyć? Unieść błot. Okej. Za pierwszym razem się może każdemu nie udać, bo to nie wiadomo, co to było w ogóle. Następnym razem się uda. Następnym razem się uda. Ja w to wierzę. Tak, ja wierzę, że ty widzu zostawisz na łapkę w górę i suba. Ja nadal w to wierzę. Chociaż te loading screeny są takie jak z Lego Ninjago.
Okej. To była potrzebna informacja teraz.
Lumos. Lumos.
O ty!
Accio.
No co jest? Unieść błot, potra. To jest niezrozumiały język, jak mam to zrozumieć? To nie tym językiem do niej gadają, ludzie. Dobra, to w sumie na tyle z tego odcinka. Dzięki za oglądanie, zostaw lajka i suba z dzwoneczkiem. Siemano.